Dobry wieczór, hej, hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Miwoli, witam was w Far Cry'u. Dalej. Dalej podchodzimy do tego samego miejsca. Tylko że tym razem nam się uda i tym razem go przejdziemy. Coś tak czuję, musi się nam udać. Zaczynamy od tego miejsca i mamy bite pół godziny, żeby przejść jeden mały fragmencik gry. Ej, mam tryby ognia. Nawet nie wiedziałem, że pod X-em są tryby ognia. Ale no cóż, co może pójść źle, nie? W takim przedsięwzięciu. Halo, halo? O, jak ja żałuję, że nie mam ze sobą snajperki. Tylko mam PMIC i shotgunsa. O, ar. Jak bardzo by mi się przydała teraz snajperka. Ui, nie, nie, nie. O, grało się w Gothica trzeciego, więc wiem, co to jest ześlizgiwanie się ze ścian. Dobra, teraz spokojnie. Gościu w okienku? Nie ma gościa w okienku. Dobra, oni nie wiedzą, skąd padały strzały. Magia tłumika, nie? Tak miał działać, więc tak działa chyba. Więc ja się mogę dalej spokojnie przekraść. Red, tak się skupiam strasznie, żeby wszystkich wypatrywać. Dobra, nieważne, dajcie mi apteczkę. Człowieku, czemu, kto, gdzie, jak? Ciągle nie rozumiem, czemu oni się przebijają przez te ściany i co gorsza, czemu oni widzą, gdzie ja jestem, kiedy się przebijają przez te ściany. Wróć, grałem troszkę za głośno na słuchawkach. Teraz z kolei za cicho, <laughs> Red tak ustawić. I to w takiej akcji. Dalej cicho, nie słyszę, gdzie oni są. Okej. Teraz powinno być w sam raz.
Mam takie małe pytanie, to już? To wszyscy? Powiedzcie mi już tak. Cześć, Franek. Tak, auto uratowało mi życie. Rety, ale to auto... Dobre jest. Już wszyscy? Chyba tak. Oj, nie, nie wszyscy. Wracamy. Dobre. Ktoś zamawiał działko na zamówienie? Ktoś zamawiał działko na zamówienie. Aha. A to gdzie tym granatem? Rety, wkurza mnie, że mam taki ograniczony zasięg tego działka. Ej, bez kitu nie mogę strzelać na dół. To jest złe i niedobre i oni jeszcze żyją? Mam takie dziwne przeczucie, że tak, ktoś jeszcze żyje. Wiecie, profilaktycznie. Tak właściwie co ja mam zrobić? Find the Night Vision Goggles. Aha, po wujka Google'a tutaj przyjechałem. Dobra. O, apteczka, apteczczusia, apteczunia. I pancerz! Jej, pancerz! Telewizorek. Telewizja szkodzi. Kubki też. Gdybym był wujkiem Google i to noktowizyjnym, gdzie bym się ukrył? Byłbym technikiem, gdybym, nie wiem, nosiłbym je jako technik? Drive bicycle? Nie. Gościu miał pistolet. Może u góry. Cześć, Wiktor. Tam nadal, dopiero zacząłem. Żeby być dokładniejszym, 4 minuty temu zacząłem. I dalej staram się przejść. Dobra, wszystkie chatki opędzlowane. Chyba że to będzie u góry. Tak, dalej staram się przejść. <laughs> Nie. Google, Google, gdzie one są? Ech.
Jak ja po prostu nienawidzę tych potworów, jak ja ich nienawidzę. Wiedziałem, że taka padnie odpowiedź, wiedziałem. Chciałem powiedzieć, że mi tylko nie mówcie w internecie, ale stwierdziłem, że nie, bo przecież każdy się myśli, że mi chodzi o gogle takie noktowizyjne, a nie o internetowe, o. To nie, to po prostu wiedziałem, że ktoś będzie musiał to napisać, że w internecie są, no. O, a biją. Odkrycie roku, brawo. <laughs> Jak na poważnie, to one chyba są w tamtej wiosce, skoro tutaj mnie cały czas kieruje ta mapa. To znaczy, że gdzieś tutaj muszą być. I nie ma, zlituj się, ja je tutaj wygrzebię. Nie wiem skąd, nie wiem jak, ale ja je stąd wygrzebię. Na łóżku nie ma. Aha!
You just have to keep following the road through the jungle. I put a marker on your GPS so you can't miss it. But watch your back.
No to znaczy są na minimapie było takie kółeczko.
Patrols are heavier out there because of the Trigen outbreak.
Ale niedaleko, co by tu miał? On tu miał assault, nie, wolę shotguńca. Ej, czyli co teraz to jest? Ej, pod którym są Google, tak swoją drogą, noktowizyjne? Bo domyślnie Google są pod start 2 albo start 1. Albo gdzie sobie to przypiszecie do którego miejsca na pasku startu, znaczy na pasku szybkiego wybierania, to się bodajże nazywa. Mnie wystraszył i połowę pancerza zżarł. To tam to macie, wiecie, taki tricky sposób. Wow! Czy ich do... No, czyli start 3 klika, żeby podpalić. Czy ich do reszty pogrzało do biednego człowieka z shotgunem z rakietnicy strzelać? Przecież ludzie, shotgun, taka odległość, zasięg, rakietnica. No jak na nich patrzę, to chyba nie szczególnie.
Uhu. Jak umrzeć w Far Cry'u w kilka sekund? Spotkać przeciwnika, który naparza z połowy mapy z rakietnicy, granatnika, albo sobie to nazwijcie jeszcze, bo RPG to jest z tego, co się orientuję, granatnik, a nie rakietnica, ale wiecie, u mnie z znajomością ohoho, military troszkę słabo, więc nie polecam się brać jako autorytet w tej sprawie. Interesujące zagadnienie, jak do niego tam podejść i znowu żałuję, że nie przemyciłem snajperki. Smav, co z nim też jest granatnikiem, czy jest rakietnicą? Aha, to jest Smav, dobra. A Smav jest granatnikiem czy rakietnicą? Chyba granatnikiem. A, daj. Szlak, on nie umarł. Wyrzutnia rakiet. Okej, uznam, że ty się znasz troszkę lepiej na tym. R, T, pod T mamy noktowizję. No co za typor. Się schowam za drzewem i będę bezpieczny. I bateria mi się ładuje. No termowizja, nie noktowizja. Kazali mi zabrać specjalne chyba noktowizyjne Google, ale... A, nieważne, plączę pojęcia, więc lepiej się nie będę wypowiadał na temat takich rzeczy. Okej, moje termowizyjne Google się ładują same. Się ukrył za lampą i go nie widać. Ach. Co za rodzaj przeciwnika, co za typor.
Jak nie kijem, to siekierką. Jak nie granatnikiem, rakietnicą czy innym smawem, to z magicznych rzeczy voodoo, nie wiem. Szamańską metodą mnie zastrzelił. Powiedział, pocisk ma polecieć w jego głowę i pocisk poleciał i tak umarłem. No już ta muzyczka jest, no strzelaj we mnie. Do it, do it! You demon. Gdzie siedzi ten snajper? Bo to no, ewidentnie gość nie pracuje sam. Nie pracował sam. Teraz już chyba pracuje, aczkolwiek... No wiecie, jak to z moimi wyroczniami jest. Damn! Dobra, bateria padła. Serio? Sprintem? Wydaje mi się, że mogę go zabić. Znaczy wszystkich się da zabić, od tego zacznijmy. Ale... Trzeba być troszkę chyba celniejszym ode mnie. Jeżeli masz takie zamiary. Dobrze, spokojnie, jak na wojnie, mamy mało życia, zero pancerza. I nie widzę wrednego typora. Ze smawem, który by się krył za kamieniem, więc myślę, że mogę zaryzykować stwierdzenie, że ich wybiłem. O, panowie, ognisko. Jak miło. A macie tutaj pancerz jakiś, nie? Nikt nic? Nikt nie widział? Okej, jakbyście widzieli, to dajcie znać, nie? Tu jest płytko, myślałem, że będę pływał. A to mielizna jakaś. Rety mnie wystraszył, gość jeszcze jest żywy, a on jest tak troszkę żywy inaczej.
Dobra, nie ma to tamto, biegniemy na nich, mam dobry humor, można ich powybijać. Save game! Łożesz ciebie! Mnie znowu wystraszył typ. Jeszcze uciekał, widzieliście? Go skubany. Pancerz, apteczka, apteczka, pancerz, granaty, pancerz, amunicja, pancerz. Uff. Tu jest ta droga, czyli tam będzie ich auto. Ale tam będzie typor od snajpera. Ale dzisiaj jestem strachliwy, ten kamień tak za tych krzaków się wyłaniał, to myślałem, że... Ha, ha, ha. To myślałem... Nie, chyba wyrzucę pistolet. Ta, pistolet wyrzucę. Ile amunicji? Ja nie najgorzej. To myślałem, że to jest kolejny na ta bestia, która się wyłaniała spośród krzaków. No panowie, pokażcie, jak wam bardzo nie uszkodziłem auta. Nie no, auto stan prawie idealny. Niemiec płakał, jak sprzedawał. Tu. No i niech teraz ktoś mi wyskoczy. Ła, ha, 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 ha. Ła, ha, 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 ha. A, tam oni nie mają smawa. No i tyle, naprawdę tyle się najeździłem tym autem. Się nacieszyłem montowanym działkiem. Aj. Jeszcze do mnie zaczęli strzelać. Ta gra jest wredna. Da ci auto. Ej, patrz, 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 patrz. Masz furę. Se jedziesz, masz działko. Dużo amunicji, wręcz jakbym nielimitowanie, dużo amunicji. Przejdziesz 20 metrów i... Sorry, koniec, barykada z drewna.
To destroy the regulator, we're going to have to create a backflow surge. First, you need to find the foreman and examine the plans.
Okej.
I should then be able to determine the critical junctions.
Nie powiem, tutaj mogę ich uniknąć.
You hear something?
Szlak.
Nie ma. No i tyle z mojego sneaky podejścia. Dobra, rozumiem aluzję. Nie umiesz się skradać, to nie skradaj się. Myślałem, że ich przechytrzę i że ich uniknę i że ich obejdę, a... No kurczę, wyszło jak zawsze. I kto tu jest najlepszym snajperem w tej okolicy? No kto? No kto? Ha, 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 ha. Nie wiem, co to jest AWP. Ale brzmi groźnie. Dobra, trzy strzały. No nie wiem, co to jest AWP, wiem, że mam snajperkę. To jest jakiś sniper rifle. No myśki, ostatni strzał. Kto chce być ostatnią kulką? No kto? Dla kogo prezent? Dla kogo? No. Okej, przestali się świecić. Ty chcesz ostatni prezent, tak? Haha. No okej, domyśliłem się. <laughs> Już dla mnie to jest Sniper Rifle, bo tak się nazywa w tej grze. Okej, przeżyje czy nie przeżyje? No, troszkę ślizg tym razem mnie zawiódł. Ale powiedzmy, że to było ryzyko wliczone w koszta. Nie musiałem stać naokoło dzięki temu. Sniff, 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 sniff granaty. No i apteczka. No, zwróciło się. To już chyba nikogo nie ma, prawda? Po tej mojej akcji pięknej snajperskiej. Pancerz, zwróciło się dwukrotnie. No i banany. Banany też tam były.
Tu ile mam aktualnie minut? 36, minus 15. Dobra. Jeszcze chwilkę można. Okej. Nie wiem, co dostanę. Ujmę tak. To był najlepszy strażnik, którego spotkałem w tej grze. Serio, najlepszy. Best strażnik ever. Nagroda złotego strażnika.
Have you found the foreman yet?
Yeah, he's lying right here. I'm looking at the blueprints to the regulator right now. Looks like the main junctions are in sections 4, 5, and 7.
That is excellent. Now get inside that regulator. I can mark the locations you need to reach. Good hunting, Jack.
Mam go zniszczyć? Serio? Go się nie da zniszczyć przecież. Patrzę i ciacham go, i ciacham go i nic. Niezniszczalne, panie. I taką książkę, a czekaj, co niby gdzie mamy zniszczyć, co, jak, dlaczego? Ale o co chodzi? Domyślam się, że coś jeszcze pewnie będzie się znajdowało w środku. I martwi mnie, że to w środku... Czy jest wejście? Nie. To mogą być te potworki. A wiecie, jak ja ich nie znoszę? Tak, zawsze strzelam dwa razy. Pierwszy jest ostrzegawczy. No potworki, wyskakujcie mi, wiecie, wiem, że tu jesteście. O, amo, amo, amo. Dostałem rakiety, a nie mam rakietnicy. Uff. Już myślałem, że utknąłem, no dobra. Alohomora. Open the door. Sezamie, otwórz się. Wingardium Leviosa. Nie, to nie ten czar.
Aha, książka o nazwie Zniszcz ten dziennik. No to w sumie ma sens. Ale widzę, że mi się wczytuje nowa lokacja, więc... I mamy 39 minut na liczniku. Minus 15. Więc myślę, że nadeszła pora, żeby się pomału pożegnać.
Jack, I've reached Krieger's archives. I'm entering them now. Don't worry, we'll be off this rock before you know it.
Val, try and be careful. I don't want to make rescuing you some kind of habit.
Jack, you should have the first junction on your compass now. I'll mark the other location as soon
Dobra, tylko dam im skończyć gadać. Albo nie, w sumie nie dam im, jestem wredny. Dlatego ja dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Do usłyszenia już w następnym odcinku z Far Cry'a. Mówił Miwoli, zapraszam na streamy hitbox.tv/miwoli, link oczywiście na dole w opisie. I aktualnie teraz się to dzieje, więc do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!